15-4, drodzy Państwo! 15-4 kandydata Konfederacji. 15-4 Sławomir Mentzen. Ogromny sukces polskiej prawicy, ogromny sukces Sławomira Mentzena. I ja już zapraszam, moi drodzy, na scenę naszego kandydata przed Państwem, Sławomir Mentzen.
Dobry wieczór Państwu! Bardzo Wam dziękuję, dobry wieczór. Bardzo cieszę się, że się widzimy. Zobaczyliśmy wyniki exit poll. No wiadomo, że to jest dopiero sondaż, więc ostateczne wyniki mogą się trochę zmienić, a znając nasze sondażownie nawet dosyć mocno mogą się zmienić. Natomiast nie ukrywajmy, dwie rzeczy w tym momencie są pewne. Pierwsza taka, że pomimo tego, że miałem w drugiej turze największe szanse z Rafałem Trzaskowskim, no to niestety nie udało mi się do niej dojść. W związku z czym wynik drugiej tury jest jeszcze niestety niepewny i wszystko się może wydarzyć. Gdyby skład tej tury wyglądał inaczej, to byłoby już pozamiatane, natomiast nie wiadomo jeszcze, co się wydarzy. Druga pewna rzecz jest taka, że chyba zająłem jednak trzecie miejsce, w związku z czym jest to największy sukces w historii naszego środowiska, licząc czy to procentowo, czy w liczbie głosów. To ja chciałbym wam przede wszystkim podziękować, bo nie byłoby tego, gdyby nie wy. Przecież te 15, a może 14, może 13, jeszcze nie wiemy, na ilu to się skończy. To przy tej frekwencji, która jest przewidywana, to jest prawdopodobnie między 2,5 a 3 miliona głosów. To jest olbrzymi wynik, wydaje mi się, że go jeszcze nie doceniamy.